Pamiętam swoją pierwszą zbiórkę, chyba, czy tak mi się wydaje, że to była pierwsza, w każdym razie pierwsza, którą pamiętam. Z, mówię o zbiórce z zastępu Kruki. To była w Lesie Kabackim. Mieliśmy grę, podczas której wykorzystywaliśmy petardy również i zostaliśmy złapani całym zastępem przez jakiegoś pana, który jak przyprowadził harcerzy do mnie, okazało się być moim wujkiem. <laughs> Więc było całkiem zabawne.
Moja pierwsza zbiórka, jak wstępowałem do, do zastępu Jastrzębie, jeszcze wtedy w dziewięćdziesiątym ósmym roku. I moja pierwsza zbiórka może nie była jakaś taka mm, wyra-, wyrafinowana. Nasz zastępowy wziął nas, wziął ze sobą chyba pistolet na kulki. No w tamtym czasie to była rzadkość, żeby ktoś miał pistolet na kulki. I jakaś tam była gra taka z tym związana, potem jeszcze jakieś szukanie. Szukanie po znakach patrolowych czegoś chyba, z tego co pamiętam. Ale byłem bardzo zadowolony, mimo że nie była zbytnio odłożona, to było naprawdę bardzo sympatycznie.
Ta moja pierwsza zbiórka to była zbiórka, to było trochę dziwne, ponieważ to była zbiórka ponaborowa zastępu. Zazwyczaj te, em, te nabory są drużyny, a myśmy zrobili nabór zastępu, no i przyszło osób, uwaga, zero. Także na zbiórce był Kuba Grelow, mój brat Matu, Matus i ja. E, I to była tak naprawdę pierwsza zbiórka kruków i głównie wkładaliśmy petardy w kupy psów i wysadzaliśmy je wzdłuż ulicy.
<clears throat> To było tak, że byłem jakoś spałem, bo moi rodzice wyjechali i byłem u Radziwiłłów. I Jasiek właśnie i Michał mieli zbiórkę harcerską. Jakoś niespecjalnie yy, chciałem iść na tą zbiórkę, ale jakoś mnie przekonali i pamiętam właśnie zbiórkę, gdzie biegaliśmy po górze. Strasznie przyszedłem później ubłocony. To było jeszcze w szóstej klasie podstawówki czy piątej i bardzo dobrze wspominam. I to było jakieś mniej więcej pół roku przed, yy, to było jeszcze w zimie, to był pół roku przed moim pierwszym obozem.
Pamiętam, moja pierwsza zbiórka, mm, zastępowym wtedy był Jan Radziwiłł, później drużynowy, jeszcze wcześniej przyboczny. I o ile dobrze pamiętam, zbiórka ta polegała na tym, że wieszaliśmy liny na drzewach i zjeżdżaliśmy z nich, a następnie poszliśmy do, poszliśmy na jakąś opuszczoną budowę i wchodziliśmy na, na te dźwigi. I pamiętam, że wtedy naprawdę się zajarałem harcerstwem.
Tych gier to było bardzo dużo, więc jakoś mm, szczególnie jednej to może nie pamiętam do końca, ale bardzo dobrze wspominam takie gry na biwakach, które odbywały się w nocy na, w Puszczy Kampinoskiej. Tam mieliśmy obrzędowość, pamiętam, powstania listopadowego. To była
To była taka gra terenowa, w której właśnie chyba zastępy były jakoś tam, realizował jakąś misję tej drużyny pierścienia, a myśmy tam byli jako kadra albo jakimś, yy, jakimiś yy, orkami, albo <laughs> generalnie złymi, złymi siłami, żeśmy ich tam gonili. I to była na takim dosyć dużym terenie leśnym rozłożona gra i naprawdę miała taką dosyć, dosyć dużo treści takich yy, różne. Także oni rzeczywiście mogli w tą obrzędowość wejść, nawet jeśli nie czytali, nie czytali książki, ani chyba nie oglądali filmu. Ale w strojach obrzędowych ona była wtedy, żeśmy się bardzo starali, żeby te stroje były jakieś takie konkretne i była naprawdę bardzo fajna.
Mieliśmy jedną taką grę, gdzie do listu, który ja wcześniej ukryłem jako zastępowy, była przyczepiona kiełbasa. I list był ukryty na przestrzeni około sto na sto metrów w lesie. Nikt nie wiedział, gdzie to jest. I wcześniej trzeba było odbić z rąk niemieckiego oficera psa, którym był mój pies, Zbój. I dopiero z tym psem trzeba było się przejść po danym wyznaczonym terenie i on rzeczywiście znalazł ten list, który był gdzieś tam pod ściółką z kiełbaską. Potem się okazało, że trzeba było uwolnić z studzienki kanalizacyjnej więźnia, który był niedaleko mojego domu ukryty, związany. To był mój brat. Inną ciekawą rzeczą było też przejęcie z strony niemieckiej, to znaczy od niemieckiego kuriera musieliśmy zdobyć listy. I on to miał w chlebaku i wiedzieliśmy, że będzie jechał na motorze i trzeba go zdjąć. No i ja jako organizator y, zbiórki wymyśliłem, że zaimprowizujemy głowę, na której będzie hełm niemiecki, a głowa miała być z balonu, który miał być na sznurku. Także miało to wyglądać jakoś tak, że tutaj był płaszcz, tutaj był balon z taką wściekłą niemiecką twarzą i hełm niemiecki na tym. No i Niemca miał grać Łukasz Kosiński, tylko że jak się potem okazało, nie potrafił przyczepić tego balonu i stwierdził, że pojedzie tak jak, tak jak jest. To znaczy założył tej, ten kask na, na głowę i pojechał tak. I myśmy ukryli linę na drodze. Na trzy cztery mieliśmy ją podnieść tak, żeby obciąć mu tą głowę balonową, no ale nie miał głowy balonowej, tylko miał prawdziwą. I na szczęście nie dostał w szyję tą liną, tylko dostał tu w klatkę piersiową. Także lina od razu go zrzuciła z motoru. Motor to był Ogar dwieście pięć.
To był dwa tysiące trzeci rok, yy, obrzędowość Władca Pierścieni. Właśnie mieliśmy taką mocno rozbudowaną grę, yy, jeżeli chodzi o tą całą historię Śródziemia, Władca Pierścieni, to wszystko mieliśmy tak, że zastępy były podzielone tam na, na rasy, że byli krasnoludzi, hobbici, yy, <clears throat> elfowie, ludzie i tak dalej, i tak dalej. Mm, tak, i były biegające Nazgule, ganiające, yy, był Kuba Grelo właśnie, który niesamowicie piszczał i była dosyć mocno rozbudowana właśnie wtedy gra.
Również pamiętam mój pierwszy, mój pierwszy obóz, na którym obrzędowością było, nie wiem, chyba Marines, no w każdym razie A S G. I właściwie każda gra polegała na tym, że, że były po prostu strzelanki bardzo fajne. I to też było bardzo fajne.
Jako przygodę to wspominam bardzo dobrze wyjazd Berkuta, wędrowniczej drużyny Gniazda, do Rosji, na, do Workuty, to jest na Uralu Polarnym. I tam przez tydzień chodziliśmy po górach Ural. Właściwie przez cały tydzień nie spotkaliśmy nikogo. Po prostu zupełnie takie niezamieszkałe przez nikogo góry i dziki teren. Trzeba było się poruszać, nie było szlaku, więc trzeba było się poruszać strumieniami. Mieliśmy do tego takie specjalne buty. No i było dużo zabawy.
Byłem proporcowym na obozie, to był mój bieg na młodzika, chyba biegłem na młodzika wtedy. I zgubiłem proporc, zostawiłem proporc w sklepie jakimś, w jakimś ośrodku takim, na takim dużym kompleksie wypoczynkowym. I wróciliśmy się tam i niestety tego sklep już był zamknięty. I ja byłem tak załamany, bo wiedziałem, że zastęp się rozwiąże, że drużynowy rozwiąże zastęp i się nie będzie proporca. I naprawdę myślałem, że kończy, życie się kończy. <laughs> Myślałem, że już nic nie ma sensu, nie ma sensu wracać, zwracać z tego biegu do, do obozu ani nic. Byłem naprawdę załamany. Chyba było to po mnie widać bardzo. Bo jak wychodziłem z tego środka, to minęłem, minęła mnie policja. I to był taki ośrodek, duży kompleks wypoczynkowy, więc ta policja tam jeździła na Meleksie. I zobaczyli, że jestem jakiś taki strasznie załamany i powiedzieli, że mundurowi się nie załamują. <laughs> Tak, tak do mnie, i co się stało? No i mu powiedziałem, że tragedia straszna, że zostawiłem proporcję gdzieś w sklepie i że zastęp się rozwiąże i że to koniec i że już pewnie nie będę harcerzem, <laughs> że, że mnie wyrzucą i że skończy się cała przygoda. No i policja mnie zapakowała na tego Meleksa i zrobili dochodzenie.
Po czterdziestu minutach tam podjeżdżali do różnych ludzi, których tam znali i w końcu doszli, że kto, jest, kto był tam właścicielem, gdzie ten właściciel mógł pójść. Tam ktoś, jakiś świadkowie mówili, że szedł do jakiegoś swojego znajomego gdzieś tam w jakimś drugim sklepie. W tym sklepie się dowiedzieliśmy, gdzie mieszkał tamten i yy, po jakimś dochodzeniu policyjnym odzyskaliśmy proporzec i, yy, i mogłem
Sprawność sto na dwadzieścia cztery na pewno była godna wspomnień. Szedłem z Kubą Nowakiem, który teraz jest jednym z lepszych biegaczy w Polsce, i z Frankiem Łapińskim. Także myślałem, że ja będę najbardziej, naj, najsłabszy w tej trójce, ale okazało się, że po pięćdziesięciu kilometrach Franek zrezygnował i myśmy musieli go cały czas zachęcać do tego, żeby szedł. I ostatecznie doszliśmy wszyscy we trzech, ciągnąc Franka, co prawda. I okazało się, że w rekordowym czasie, bo siedemnaście godzin czterdzieści